I teraz pozwólcie Państwo, że wygłoszę w miarę krótkie przemówienie, żeby Państwa nie męczyć. Wysoki Senacie, Szanowni Państwo, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie rozpoczyna dziś szesnasty rok akademicki. Podczas święta Uniwersytetu, będącego kulminacją obchodów piętnastolecia, mówiłem: Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie z piętnastoletnim dorobkiem stał się ponadczasowym dziełem zbiorowym. Dziś z całą mocą to przypominam, podkreślając i dodając do wartości ponadczasowych nieustanną konieczność zmian. Najważniejsze chyba w historii naszej uczelni zmiany i wyzwania czekają nas w rozpoczynającym się właśnie roku akademickim dwa tysiące czternastym piętnastym. Największe wyzwania i zadania, powtarzam. Pocieszam się jednak, że change in the process by which the future invades our lives, jak mówił Alvin Toffler. A w języku polskim brzmi to: zmiany to proces, przez który przyszłość wchodzi w nasze życie. A tę najbliższą przyszłość determinuje nam zmiana ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Największe zmiany w ustawie dotyczą kształcenia. Przede wszystkim zobowiązują każdą uczelnię do wdrożenia wysokiej jakości kształcenia. Będą musiały być opracowane nowe programy studiów na kierunkach o profilu praktycznym i profilu ogólnoakademickim. Kierunki kształcenia na profilach praktycznych będą ściśle powiązane z gospodarką. Studenci zostaną zobligowani do odbywania praktyk zawodowych, zaś dobrzy specjaliści zawodowi, z firm zwłaszcza, będą mogli brać udział w kształceniu studentów, a nawet firmować kierunki kształcenia. Zapewnienie lepszej jakości kształcenia będzie realizowane głównie poprzez rozszerzoną autonomię programową uczelni, ale bardzo ściśle kontrolowaną. Wprowadzono ułatwienie dostępu do studiów wyższych osobom dojrzałym w ramach uczenia się przez całe życie. A istota tego kształcenia polega na tym, zgodnie z zapisami prawnymi, że osoby, które nie mają ukończonych studiach, studiów, a pracują przez pewien okres w określonym zakresie praktycznym, będą mogli studiować, zaliczając nawet do pięćdziesięciu procent wiedzy zdobytej w trakcie pracy zawodowej.
Nowe programy studiów i wewnętrzne regulacje prawne będą musiały być wprowadzone w ciągu najbliższych dwóch lat. W ciągu najbliższych dwóch lat. Praktycznie niecałych już, bo mamy kończący się dwa tysiące czternasty, bo, a w maju, w kwietniu będziemy musieli dwa tysiące szesnasty już mieć wszystko zrealizowane i wprowadzone. Wymaga to dużego zaangażowania nas wszystkich wewnątrz uczelni o, oraz inter, e, interesariuszy zewnętrznych, w tym naszego konwentu, naszego uniwersytetu. I bardzo dobrze, że konwent ten reprezentuje różne sfery otoczenia zawodowego. Kolejne zadania i wyzwania dotyczą ścisłego powiązania badań z gospodarką i komercjalizacji badań naukowych. Finansowanie uczelni ze strony ministerialnej będzie głównie uzależnione od aktywności badawczej kadry akademickiej. Powtarzam jeszcze raz, praktycznie wielkość środków, które spłynie do budżetu uczelni, poczynając od roku dwa tysiące piętnastego, a zwłaszcza dwa tysiące szesnastego, będzie tylko zależała od jakości. Istotne zmiany prawne obejmują także sprawy kadrowe. Dotyczą one zmian w postępowaniu dyscyplinarnym, w płatnych urlopach dla poratowania zdrowia i urlopach naukowych oraz procedury zatrudniania nauczycieli akademickich. W obecny rok akademicki wchodzimy nie tylko ze znowelizowaną ustawą o, o szkolnictwie wyższym, która nakłada na nas bardzo duże, jak Państwo usłyszeliście, nowe obowiązki. Także Unia Europejska radykalnie zmieniła nastawienie do wydatkowania środków na dopłaty do projektów. Nowa perspektywa unijna dwa tysiące czternasty dwadzieścia określa finansowanie zasad preferujących powiązanie nauki z gospodarką, z silnym akcentem na innowacje, kreatywny rozwój i wdrożenia. Nasza obecność jako ośrodka nauki i edukacji w procesie rozwoju gospodarczego regionu i kraju jest przesądzona i tylko od nas zależy jej miejsce i zakres. Powiązanie uczelni z samorządem województwa warmińsko-mazurskiego w dziedzinie rozwoju gospodarczego z wykorzystaniem wspomnianych perspektyw unijnych jest jednocześnie szansą, ale też ogromną odpowiedzialnością wszystkich nas tu obecnych pracowników uczelni. Mówimy o możliwości finans- dofinansowaniu kilku projektów tak zwanych priorytetowych. Minimalna kwota na dzień dzisiejszy wynosi trzysta milionów złotych, a szansa jest sięgnięcia po środki ponad miliard złotych. A czy to zrealizujemy, to od nas wszystkich będzie zależało. Tak więc finansowanie w ogromnej mierze będzie uzależnione od jakości i intensywności badań naukowych oraz od efektywności kształcenia. Od efektywności, powtarzam jeszcze raz, kształcenia.
Dziś jednak ogromnym problemem dla nas, ale też dla wszystkich praktycznie szkół wyższych w Polsce jest niż demograficzny. Jeśli chodzi o tegoroczną rekrutację, we względnych wartościach w naszej uczelni nie wypadło to źle. Powtarzam, w bezwzględnych wartościach, patrząc na całą uczelnię. W skali całej uczelni przyjęliśmy nawet więcej kandydatów niż planowaliśmy. Jednak niektóre wydziały będą musiały podjąć działania na rzecz rozwiązania problemów niedopełnienia pensów dydaktycznych. W rękach państwa dziekanów będą niekiedy bardzo trudne decyzje, ale musimy je zrozumieć wszyscy. Cieszy nas, że są kierunki i wydziały oblegane, smuci i zmusza nas do racjonalnych decyzji sy- sytuacja na kierunkach i wydziałach deficytowych. Drodzy Szanowni Państwo, szkolnictwo wyższe, nauka, badania są miarą sprawności społeczeństwa i państwa w dzisiejszym świecie. Osiągnięciami naukowymi, liczbą tytułów naukowych, publikacji szczyci się także nasz uniwersytet. Warto przytoczyć kilka informacji, zwłaszcza dla naszych gości zagranicznych, mieszkańców Offenburga, którzy tak pięknie reprezentują właśnie doktora honoris causa, profesora Winfrieda Liebera, a także rodzinę Ma- Marii Georga Dietrich. Ma- Maria Georga Dietrich przecież już są historią naszego uniwersytetu. Dziś miała pół godziny temu miejsce piękna wystawa historyczna pokazująca, jak ta fundacja, jak pan Georg Dietrich z żoną zaangażowali się w rozwój naszej uczelni. Ktoś z Państwa będzie miał szansę, czas, może przejść na, na hol do Centrum Humanistycznego. Dziś uczelnia ma siedemnaście wydziałów, w tym jedenaście z uprawnieniami do nadawania stopnia doktora habilitowanego w trzynastu dyscyplinach. One się podwoiły w porównaniu do początku uniwersytetu, zaś szesnaście wydziałów posiada uprawnienia akademickie do nadawania stopnia doktora w dwudziestu czterech dyscyplinach. Wnioski są składane w kolejnych. Obowiązki zawodowe łącznie z fundacjami wykonuje ponad trzy i pół tysiąca pracowników. Gdybyśmy włączyli spółki, które są funkcją także uniwersytetu, to jest na poziomie trzy tysiące siedemset do trzy tysiące osiemset osób pracuje dzięki uniwersytetowi. Wśród nich mamy dwa tysiące nauczycieli akademickich na sześćdziesięciu pięciu kierunkach kształcenia. A jak pamiętacie, zaczynaliśmy trzydziestoma trzema kierunkami kształcenia. Prawdopodobnie będziemy mieli dwadzieścia siedem tysięcy studentów, sześćset doktorantów i półtora tysiąca słuchaczy studiów podyplomowych.
Panie i panowie, warto wspomnieć, że minęły już dwa lata kadencji rektorskiej i dziekańskiej, zaczął się trzeci okres, trzeci rok. Nie byłoby progresu, gdybyśmy w dwa tysiące dwunastym roku nie przyjęli nowego programu rozwoju uczelni. Wówczas to po, poza sprawami kadrowo-finansowo-dydaktycznymi zwróciliśmy uwagę na potrzebę dalszej poprawy infrastruktury uniwersytetu. Jednym z projektów było opracowanie i wdrożenie programu Green University. Obecnie w ramach tego programu mamy do dyspozycji praktycznie dwadzieścia milionów złotych. I jeśli w całości zrealizujemy zamierzenia tego programu, nasz kampus będzie na pewno najpiękniejszym miastem akademickim w Polsce. Wracając do dyskusji i sytuacji finansowej naszego uniwersytetu, najważniejszym problemem w tej sferze jest stan kredytów, o czym staramy się informować bardzo często opinię publiczną. Jak Państwo pamiętają, na początku obecnej kadencji zadłużenie kredytowe wynosiło pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Dziś z satysfakcją pragnę poinformować, że stan zadłużenia kredytowego wynosi w granicach trzydziestu milionów złotych, nawet dziś na poziomie dwudziestu pięciu milionów, jakkolwiek to się zmienia, bo pieniądze leżą w, w kasie, a trzeba je wydatkować, ale na poziomie trzydziestu. I jest to, powiedziałbym, poziom który, finansowy, który nie zagraża dalszemu rozwojowi uczelni. Oczywiście skuteczne osiągnięcie celów w tej sferze możliwe jest dzięki wysiłkowi wielu ludzi i zrozumieniu wszystkich pracowników uniwersytetu, za co bardzo dziękuję zwłaszcza dziekanom, którzy jednak podejmowali wspólne decyzje na naszych spotkaniach. Badania naukowe były zawsze uznawane w uniwersytecie za niezwykle istotną płaszczyznę funkcjonowania. W okresie dziesięciu ostatnich lat, lat nastąpił wyraźny postęp w tym zakresie, wyróżniając się zarówno bardzo dużym wzrostem nakładów finansowych na laboratorie, laboratoria, urządzenia, realizowanie licznych projektów. Uczelniany program badawczy ukierunkowany jest na potrzeby gospodarki i społeczeństwa i zgodny jest z priorytetami uczelnianymi, krajowymi, europejskimi. Roczny budżet na badania naukowe i prace rozwojowe wynosi w tym roku ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Aktualnie realizowanych jest ponad dwieście dwadzieścia projektów badawczych na kwotę prawie dwieście milionów złotych. Uniwersytet współpracuje z ponad dwustu firmami z kraju i zagranicy, które dopłacają nasze programy badawcze na poziomie około dziesięciu milionów rocznie. Sukcesem uniwersytetu, chyba największym w ostatnich tygodniach, jest Pełnienie funkcji przez uczelnię lidera konsorcjum N Food Life, które skupia szesnaście jednostek naukowo-badawczych w, w Polsce, wpisuj-, wpisujących się do tak zwanej mapy drogowej infrastruktury badawczej. W ten sposób otwierają się drzwi dla uniwersytetu w pozyskiwaniu nowych środków finansowych na naukę, infrastrukturę badawczą z nowej perspektywy finansowej, głównie w obszarze nauk o życiu, który jest najsi-, najsilniejszą, jak wiemy, częścią naszej uczelni. Bardzo dziękuję wszystkim za tę współpracę. Bardzo też dziękuję, podziękowałem wczoraj na Wydziale Bioinżynierii Zwierząt podczas uroczystości akademickiej panu profesorowi Buszewskiego z Torunia, który wspólnie z naszym prorektorem Jaroszewskim tworzył ten program i z, z dziekanem Staniewskim. Wielki sukces. Mamy też, proszę Państwa, już niezłe, dynamizujące się powiązania uczelni z gospodarką. Przykładem jest, proszę sobie wyobrazić, plan utworzenia przez firmę Wipasz, znaną Państwu dobrze, Instytutu Badań i Innowacji. Będzie się to nazywał, powtarzam, Instytut Badań i Innowacji Wipasz. W rankingu innowacyjnych uczelni przygotowywanych, przygotowanym przez Urząd Patentowy jesteśmy na szesnastym miejscu w Polsce. Mamy sporo zgłoszonych i zatwierdzonych patentów i przekraczamy nawet klasyczne uniwersytety polskie, jak warszawski czy jagielloński. A więc ta część politechniczna, praktyczna, tak jest dzisiaj głównym kołem zamachowym. Praca badawcza nie jest zajęciem na jeden sezon, ale prognoza na wiele lat. Uważamy, że trafnym podejściem jest ochrona utalentowanej i pracowitej kadry publikujących w, publikujących w prestiżowych czasopismach naukowych. Szlachetna rywalizacja według reguły primus inter pares, którą świadomie preferujemy, na pewno wzmocni, wzmocni prestiż naszego uniwersytetu i autorytet jego najlepszych kadr. Skończyłem odnośnie problemów uczelnianych i wyzwań, i zadań. Powtarzam, będzie to bardzo trudny, najtrudniejszy okres e, dotyczący zadań i działań w, w okresie, powiedziałbym, powojennym. Okres roków, tych, mówię, roków najbliższych tych kilku lat.
I teraz droga młodzieży akademicka. Cieszę się, że mogę Was przywitać w, w murach Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Od dzisiaj także waszego drugiego domu. Przybyliście tutaj do nas z różnych rejonów Polski i świata, aby studiować. A mówię o Polsce, o regionach świata, dlatego że na medycynie jest liczna grupa studentów na wydziale, na kierunku lekarskim z Niemiec, ze Szwecji. Bardzo liczna. I moi drodzy, rozwijajcie swoje talenty, uzdolnienia tu na naszej uczelni. Ale ile zdobędziecie wiedzy, ile przeżyjecie radości, przyjaźni, będzie odtąd zależało w bardzo dużej mierze od was samych. A zatem, drodzy studenci, powodzenia. Wszystkich pracowników uniwersytetu i studentów uniwersytetu zapraszam do pracy na rzecz budowy naszego wspólnego dobra i pomyślności uczelni. Zawsze uwielbiam maksymę łacińską i jedno też zacytuję na koniec, a brzmi ona tak. Dum vires annique sinunt tolerate labores. Nie wiem, czy dobrze arcybiskup Zięba potwierdzi, dobrze przeczytałem. Dobrze? To powiem po polsku. Znoście trudy, póki siły i lata pozwalają. Szanowni Państwo, otwieram szesnasty rok akademicki na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie.